Witam, kolejny odcinek. Tak jak widać, Golden Mask 4WD ProFinder, można tu sobie napisać 1500, 100, 900 nazw. A tutaj osoba coś tam mówiła, że coś mu się tam za bardzo te zasięgi nie podobają. Ja tam jakieś swoje przypuszczenie miałem, że może coś być walnięte, ale jak osoba napisała, że grunt działa normalnie, więc odbiegłem od tej usterki. No, tam wszystko przemierzyłem, posprawdzałem. W zasadzie wszystkie funkcje działają normalnie. Wymieniłem tylko jedną rzecz, która się po prostu psuje jak najczęściej w tych modelach i tak dalej, i tak dalej. Robiłem testy, no to na jakieś tam różne tej wielkości obiekty, to tam 30 z hakiem, mniej więcej. Zasięg, no po prostu nie ma zasięgu. No, zasięg jakiś tam jest, no wiadomo, nie. Sonda taka dostarczona, nie wiem jaka to tam, 20 czy 22 cm. Więc na takie były testy robione. No co jeszcze powiem. No jeszcze, no, poruszę pewnie jeszcze parę rzeczy, żeby rozwiać jakieś wątpliwości. Czemu te Golden Maski prawdopodobnie są płytsze niż stare wersje, których już tam nie są produkowane. Choć jeszcze można wersję spotkać w kwadratowych obudowach z końcówki serii, kiedy były produkowane, ale trzeba też się mieć na baczności, bo tam były te modele już przerabiane. No i tak, tutaj niby jest 4WD Pro i tak dalej, choć to jest wersja light, która po prostu jest pozbawiona części elementów z płyty. Uważam, że te Golden Maski nowe chodzą gorzej od tych starych modeli z kilku paru po prostu przyczyn i tak dalej. No i prawdopodobnie są też dlatego płytsze. No w ogóle tu w tym Golden Maskach, jakby ktoś miał stary, sprawny egzemplarz i porównał sobie z tym, to by... Tylko że tam po prostu nie było jakby po prostu tej funkcji tego audio frekwencji, zmieniania tego tonu. Można to tam sobie można było zmodyfikować i to działało. Ja też tam kiedyś jakieś filmiki robiłem, bo tam jakieś parę sztuk miałem, więc takie modyfikacje tam robiłem. W tamtym to działało bardzo fajnie, a w tym ta funkcja po prostu ona nie działa, jakby powiedzieć, w szerszym zakresie i tak dalej. No właśnie, jeszcze chodzi o zwracanie uwagi, jeśli jakby ktoś tam szukał starego modelu. Tak jak widać, tu są śruby z takim kołnierzem, a stare Golden Maski w kwadratowych obudowach miały takie śrubki bez tego kołnierza, więc można rozpoznać, jeśli ktoś tam nie kombinował, nie zmieniał śrubek. W na starych egzemplarzach takie śrubki właśnie były, bo też się można z końcówki produkcji naciąć na egzemplarze po prostu już takie skrojone z elektroniki. No dobra, tyle na tyle, sprzęt sprawny, raczej to nic tam nie wyczaruję. Resztę zaraz za chwilę poruszę w dalszej części. No dobra, wracając do tematu, pewne rzeczy uległy zmianom, jeśli chodzi o Golden Maski. Jeśli ktoś chce sobie może jakieś własne tam dochodzenie zrobić, doszukując się jakichś zmian, jeśli chodzi o przebudowę tych Golden Masków, które tam producent wcześniej robił, a teraz to tam Bóg wie kto to tam składa i robi, nie? Jak to się tam wie, no wie, nie wie, no. <laughs> Pewne można wysnuć takie domniemania. No dobra, no Golden Maski, te pierwsze serie były produkowane w kwadratowych obudowach. Wcześniej jeszcze tam jakieś inne konstrukcje, ale takie, których było tam najwięcej na rynku, to właśnie w kwadratowych obudowach. No, które tam były pozbawione niektórych funkcji, bo były po prostu uproszczone. Tam jedynka, dwójka, trójka i czwórka. Jeszcze tam jakieś międzymodele, które bazowały, teraz podkreślam, bazowały na jednej wersji płyty głównej, która została skonstruowana. Więc funkcje funkcjami, jeśli ktoś chciał mieć więcej funkcji, no to musiał sobie dopłacić do wykrywacza, ale wykrywacz po prostu nie tracił swoich jakby funkcji, które były już tam powiedzmy wprowadzone czy przewidziane do rozszerzenia funkcji na panelu. Więc czyli kupując model wyższy, dostajemy tak samo wydajny sprzęt z dodatkowymi po prostu funkcjami. A później to się tak zrobiło, bo już też tutaj parę przy tych płytek różnych przez ręce się przewinęło. No i może też już nawet sam człowiek nie wiedział, ale że przez przypadek tam przeszło coś przez ręce tych płytek, no to można stwierdzić, że pod koniec serii prawdopodobnie, jak już zaczęły być robione te Golden Maski w tych jajowatych obudowach, był ten wizualny design tego stelaża i tych obudów pozmieniany. Więc tutaj można się natknąć na pewne już płytki, które nie są już odpowiednikami jakby do końca starych Golden Masków. I to też coś się tyczy końcówki tych starych Golden Masków, bo po prostu płytki zostały zubożone z funkcji, można tak powiedzieć. No, z funkcji jak z funkcji, tylko że z elementów dużo brakuje na płytce. Więc jeśli <laughs> mamy skrojony wykrywacz, no to raczej on nie będzie głębszy niż taki, jak był wcześniej produkowany. I tak samo się dzieje właśnie z tymi Golden Maskami, jedynki czy czwórki. Różne te płytki tam też były robione i różne na różnych tych płytkach to tam jest skonstruowane. Teraz to tam nie wiem, jak jest dokładnie, jakie te wydania tych płytek wędrują. Ale tak jak w tym przypadku to jest model Pro 4WD, ale płytka jest taka w wersji light, która po prostu jest pozbawiona części elementów na płycie. I tak, no jak brakuje elementów, tu w tych nowych Golden Maskach też brakuje funkcji sensa, więc można sobie wywnioskować, że taki wykrywacz no nie będzie, nie ma jak, nie, raczej nie będzie głębszy niż od starych konstrukcji. Więc no co tu dużo mówić. No ja jestem tego zdania, no, że raczej nie warto sobie głowy zawracać nowymi Golden Maskami, jeśli ktoś chce mieć głęboki sprzęt, lepiej poszukać, ale to też trzeba mieć na uwadze pewne wizualne zmiany, żeby się nie nadziać, bo w starych kwadratowych obudowach też są płytki zubożałe.
I tak samo w tych nowych konstrukcjach. Także no, jeśli ktoś chce mieć dobrego Golden Maska, to szukać w starej kwadratowej budowie i zwracać uwagę na śrubki na panelu, jakie były stosowane. Bo wszystkie te konstrukcje pod koniec serii wydawane mają śrubki jakby z takim kołnierzem, z podkładką taką na stałe, a te wcześniejsze konstrukcje mają po prostu takie zwykłe z łebkiem, bez spłaszczenia śrubki, więc tu można to sobie odróżnić. No też robiłem tam kiedyś jakieś testy, więc tam zasięg się gdzieś tak plus minus kończy około 40 cm na obiekty, tam większe to wiadomo i więcej. Ale jakieś tam uśrednienie zasięgu jest, a tak jak w przypadku tych nowych konstrukcji, które są zubożałe, no jest ten zasięg jednak mniejszy, płytszy, no i to się tam tak za bardzo nie da. Nie da się tego za bardzo udoskonalić, bo udoskonalanie to się wiąże z przebudową wykrywacza i różnymi komplikacjami po drodze, bo człowiek też nieraz coś tam kombinował, dłubał i się po prostu przy próbie jakichś tam przeróbek innych rzeczy po prostu sprzęt się nieraz potrafi zepsuć. Także no, dużo zachodu z tym jest. Także no nie wiem. Lepiej po prostu kupić jakiś sprawdzony sprzęt, który nie jest tam, można powiedzieć, kombinowany, ze względu, żeby zaoszczędzić trochę pieniędzy i tak dalej. To nie wiem, lepiej sobie chyba jakąś po prostu kupić Vistę, która, tak jak sądzę, nie jest skombinowana, bo raczej kiedyś, no tam może cały czas taka wojna jest. Zawsze tak było, że wykrywacz im głębszy, tym lepszy, nie? No tak zawsze. Tak to tam szło w tych wykrywaczach. No, mimo że ten Golden Maski nowe są trochę skrojone, no one nie są złe, ale one nie będą już takie głębokie. No będą miały te swoje parametry ze starego Golden Maska, jeśli chodzi o szybkość odświeżania tych sygnałów i tak dalej, ale jeśli chodzi o głębokość, no to już nie są takie głębokie. No dobra, na tyle, co mogę powiedzieć więcej. Nic tu więcej nie zdziałam, wszystko działa prawidłowo. Grzebanie w tych płytkach i modyfikowanie, no to trzeba mieć po prostu sprawdzoną modyfikację, która działa, bo Kombinowanie po omacku, no to się wiąże właśnie, że można po drodze taki sprzęt uwalić niejednokrotnie, no i później się zaczynają problemy, jeśli to jest jeszcze sprzęt czyjś, a nie swój do eksperymentów. No dobra, tyle na tyle. Także kończę. No i w małym jeszcze skrócie powiem, że jak coś głębszego szukać, to kupić sobie jakąś Vistę albo jakiś tam inny analog, który jeszcze jest po prostu głęboki, nie? Jakiś tam Velox One, czy jakieś tam inne sprzęty gałkowe, albo które mają tam wsparcie poprzez procesor. Albo sobie nawet jakiegoś starego XP Adventisa albo ADX-a kupić, gdzie tam zasięg jest dobry. No wiadomo, tam jest też mankament, no bo sprzęt jednotonowy i tak dalej. No dobra, także zmykam, trzymajcie się, no i do kolejnego odcinka, jeśli coś tam kiedyś przywędruje jeszcze.